Aniołowi Kościoła w Sardes napisz. To mówi ten, co ma siedem duchów Boga i siedem gwiazd. Znam twoje czyny, masz imię, które mówi, że żyjesz, a jesteś umarły. Stań się czujnym i umocnij resztę, która miała umrzeć, bo nie znalazłem twych czynów doskonałymi wobec mego Boga. Pamiętaj więc, jak wziąłeś i usłyszałeś, strzeż tego i nawróć się. Jeśli więc czuwać nie będziesz, przyjdę jak złodziej i nie poznasz, o której godzinie przyjdę do ciebie. Lecz w Sardes masz kilka osób, co swoich szat nie splamiły. Będą chodzić ze mną w bieli, bo są godni. Tak szaty białej przywdzieje zwycięzca i z księgi życia imienia jego nie wymarzę. I wyznam imię jego przed moim ojcem i jego aniołami. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi duch do kościołów. Dzisiaj duch mówi do kościoła w Sardes. Ten kościół ma imię, które mówi, że żyje. To imię znaczy także książę, a więc mówi do ciebie, który jesteś księciem, która jesteś księżniczką. To miasto było wybudowane na skalnym wzgórzu powyżej 500 metrów nad doliną. Czuło się bardzo bezpieczne. Jednak w historii tego miasta zdarzyły się dwa takie wydarzenia, które sprawiły, że, że miasto zostało zdobyte nocą. Dwukrotnie w historii, nieprzyjaciel, wykorzystując to, że miasto spało, że było bezpieczne, że czuło się bezpieczne, zajął to miasto. Jezus do tego nawiązuje. Nawiązuje do tego, aby być czujnym, aby ciągle nieustannie uważać, ponieważ imię, które nosimy, może stać się imieniem, które zaprzecza naszej tożsamości. Jakie to jest imię? W pewnym momencie czytamy, że pamiętaj jak wziąłeś. Skąd się wzięło to imię? Imię to wzięło się z chrztu. Zostaliśmy ochrzczeni, zostaliśmy napełnieni duchem świętym, wodą życia. Dlatego jesteśmy książętami, dlatego jesteśmy królewnami. To jest nasze imię, które mówi, że żyjemy. Jezus zaprasza nas do czuwania, do tego, abyśmy nieustannie uważali na to, co się dzieje wokół nas abyśmy nie sprawiali, że będziemy umierać. Przez co to się dokonuje? Na różne sposoby, ale w sposób szczególny Jezus mówi o czynach doskonałych wobec Boga, które nie są doskonałe. Bóg zaprasza nas do czynów doskonałych. Dokładnie w oryginale to brzmi czyny niedopełnione. Zastanawiamy się, na czym miałoby to polegać. Mamy się napełniać Duchem Świętym. Czyny niedopełnione to są takie, które są tylko z nas. Czyny niedopełnione to są takie, które czynimy dla Boga, ale niekoniecznie Bogu się podobają. Jest wiele takich czynów w naszym życiu. Dlatego zaproszeni jesteśmy, abyśmy pytali Boga, czy to się Jemu podoba, abyśmy napełniali się Duchem Świętym. On nam będzie podpowiadał, czy rzeczywiście czyny, które wykonujemy, są czynami dokonanymi wobec Boga. Prośmy Ducha Świętego, aby nieustannie nas napełniał, aby to, co czynimy, podobało się Bogu. A wtedy otrzymamy białą szatę. Wtedy ta biała szata znowu nabierze blasku, szata od chrztu, i nasze imię będzie wypisane w księdze życia, nie będzie wymazane. W Atenach, kiedy jakiś obywatel został skazany na śmierć, w przeddzień egzekucji wymazywano z księgi życia, z księgi obywateli jego imię. To jest piękna obietnica. Jeśli będziemy dokonywać czynów w duchu świętym, czynów, które daje nam y, taką możliwość. Chrzest Święty. Będziemy zapisani w Księdze Życia i będziemy przechadzać się z Bogiem w szacie białej po Jego raju.